Wspólnota AA, która działa również w Jaworznie, opowiada o sposobach wsparcia i pomocy osobom wychodzącym z uzależnienia w trakcie trwania epidemii oraz o pomocy dla ludzi z niepełnosprawnościami.
AA w Jaworznie działa blisko 28 lat. To jest grupa ludzi, którzy spotykają się właściwie tylko w jednym celu. Tym celem jest samemu nie pić i nieść posłanie tym, którzy piją jeszcze problematycznie. I właściwie to jest główny cel. Nieść posłanie i samemu pozostać trzeźwymi.
Anonimowi Alkoholicy są wspólnotą kobiet i mężczyzn, którzy dzielą się nawzajem doświadczeniem, siłą i nadzieją, aby rozwiązywać swój wspólny problem i pomagać innym w wyzdrowieniu z alkoholizmu.
Pamiętam, jak to pierwszy raz powiedziałam na terapii, no to ze łzami w oczach, w gardle i w ogóle. No.
Mhm.
Natomiast teraz bardzo mi brakuje takiego kontaktu bezpośredniego z ludźmi, takiego właśnie na meetingach, gdzie jak sobie siedzimy w kółko, to każdy z nas się przedstawia i mówi.
Mhm.
Mam na imię i jestem alkoholikiem albo jestem alkoholiczką.
Mhm.
I jak tego nie mówię przez jakiś czas, to mi tego brakuje już teraz.
W związku z panującą epidemią koronawirusa do odwołania niestety wstrzymane są spotkania grup anonimowych alkoholików. Jednak wspólnota zachęca osoby poszukujące pomocy i wsparcia na spotkanie z członkami AA online za pośrednictwem internetu oraz telefonicznie w trakcie prowadzonych telekonferencji.
No, ze względu na to, że mamy obecnie pandemię na terenie Polski ogłoszoną, mamy obostrzenia sanitarne, no więc powiem tak, że większość grup zawiesiła spotkania, czyli meetingi na żywo. Z tego co wiem, są grupy, które spotykają się przy zachowaniu tych obostrzeń wszystkich, które są narzucone przepisami.
Mhm.
Natomiast część grup no, zawiesiła te spotkania i spotkania się nie odbywają, a część grup przeniosła tą swoją działalność do przestrzeni internetowej,
Mhm.
więc spotkania mogą się odbywać albo na internecie przy użyciu różnych platform, czy telekonferencji, tak jak obecnie my się spotykamy.
Mhm.
No i tak to w chwili obecnej wygląda.
Anonimowi Alkoholicy oferują również spotkania online dla osób głuchych tłumaczone na język migowy oraz osób słabo słyszących z napisami w języku polskim w każdą niedzielę o godzinie 19. Więcej informacji o spotkaniach możecie znaleźć na stronie www.glusi-aa.pl.
Wspólnota Anonimowych Alkoholików, Biuro Służb Krajowych prowadzi swoją stronę internetową, gdzie można Gdzie można znaleźć informacje na temat miejsc spotkań na żywo, na temat meetingów online. Można, osoby, które potrzebują pomocy, mogą uczestniczyć w czatach głosowych, tekstowych. My ze swojej strony też utrzymujemy kontakt z instytucjami na terenie tutaj Jaworzna, z MOPS-ami, z sądem, z Urzędem Miejskim, zespołem lecznictwa otwartego, gdzie tam na bieżąco przesyłamy takie informacje, no i wierzymy w to, że te informacje mogą być wykorzystane i przekazane osobom, które faktycznie potrzebują pomocy.
Mityngi AA dla wszystkich odbywają się również online. Więcej informacji możecie znaleźć na stronie aa24.pl mityngi online.